Jerzy Mazur, menadżer, promotor m.in. Kamila Łaszczyka, Mariusza Wacha i Ryana Forda. Zacznijmy od Mariusza. Wiadomość, Mariusz Wach walczy z rosyjskim królem nokautu 22 stycznia w Kanadzie. Pytałem się wcześniej o to Mariusza, bo mówiłeś w wywiadzie zaraz po Furym, że nie będzie walk z koniami, a tutaj no prawdziwy słoń, bo to jest gość, który wszystkich kładzie na deski. Co się stało?
Znaczy ja mówiłem tak od siebie wtedy, ja pamiętam od Mariusza właśnie z Krakowa wracałem, jak rozmawialiśmy, ja ci mówiłem tak od siebie, że moim zdaniem Mariusz nie powinien walczyć z koniami. Później rozmawiałem z Mariuszem i Mariusz mówi: Jurek, ja wolę walczyć z koniami. No i ma konia.
Aha. No bo <clears throat> ja rozmawiałem dzisiaj z nim i widać, że jest taki bardzo zmotywowany, wręcz taki jest wkurzony tym, że ludzie myślą, że on tam jedzie po to, żeby zostać znokautowany przez Machmudowa.
Nie, to nie wchodzi w grę. Mariusz nigdy nie jedzie po to, żeby tam zarobić parę złotych, bo mógł w kilku innych teraz walkach zarobić, lżejsze, dużo lżejsze walki mieć i zarobić parę złotych. On jedzie po to, żeby tam wygrać. A też jak wygra, to na niego też inaczej każdy też spojrzy. No wiadomo, że Mariusza zna świat bokserski na całym świecie, prawda? Ale jeżeli Mariusz wygra i jeszcze by wygrał przez nokaut, no to od razu dostanie bardzo dobre, bardzo dobre walki jeszcze.
Mhm. Ale chyba mieliście strasznie dużo propozycji, bo słyszałem kilka nazwisk, między innymi chyba Frank Sanchez, nie wiem kto tam był jeszcze, czy no parę nazwisk się przewinęło po drodze, zanim stanął na Machmudowie, co?
Nie, no tak, no przewinęło się. Tutaj też ta walka miała być w grudniu. Tam, wiesz co, te propozycje to od niego to już, jego sztabu to już tam było kilka tych propozycji. No i walka miała być w grudniu, no ale przesunęli na styczeń. A tak to tak, zgadzam się, było kilka propozycji łatwiejszych walk.
Mhm. A powiedz, a nie macie propozycji albo nie szukacie walk na przykład w Polsce? No bo zobacz, wiadomo, że łatwiej jest zarobić większe pieniądze za granicą, natomiast no wszyscy po takich walkach przegranych mówią, Mariusz już jest skończony, do niczego się nadaje, walkę przegrał, ale jakby stoczył, nie wiem, czy rewanż ze Szpilką, czy walkę z Różańskim, czy kto tam jeszcze jest, Marcin Siwy, czy na przykład no nawet Adam Kownacki, bo ja widziałbym go nawet z Adamem Kownackim, to by się mogło okazać nagle, że ten Wach no wcale nie jest taki, że z każdym przegrywa. Mogłoby się okazać, że jest numerem 1 w Polsce w wadze ciężkiej.
Słuchaj, Michał, nie oszukujmy się, z Mariuszem w Polsce nikt nie chce walczyć. Oni wszyscy walczą z nim, jak jest daleko do walki i tak dalej. A jeżeli coś jest na rzeczy, no to nikt z Mariuszem nie chce walczyć. Jeżeli tak mówią, że o, bo Mariusz tam z każdym przegrywa i tak dalej, a z kim on przegrał? Przecież on przegrywa samą czołówką, gdzie co po niektórzy nawet nie mają odwagi wejść do tego ringu. No nie, no taka jest prawda. Nie oszukujmy się.
Artur wchodził do ringu, nie odmawiał walk, dla niego pieniądze się zgadzały i wchodził do ringu z każdym. Mariusz nie przebiera też w pieniądzach, czy się zgadzają, czy się nie zgadzają, tylko dobra walka i wchodzi, prawda? No bo Mariusz taki jest. A resztę, no to nie oszukujmy się, no kto z kim walczył? No kto? Przecież z Kownackim rozmawialiśmy z Mariuszem, że fajna walka by była, na przykład taka pod koniec 2022 roku. Z Kownackim w każdej chwili też mówi, że może walczyć, tylko że wiadomo, że Adam będzie chciał dużych pieniędzy za taką walkę.
Nie, no ale Jurek, przepraszam, Jurek, musimy też oddać Kownackiemu, że wychodził do Kozaków.
Tak?
To Kownackiego liczyć do tego.
Nie no, Kownacki wychodził do Kozaków, no ale Kownacki nie mieszka w Polsce, rozumiesz? A mówimy tutaj teraz o Polsce. A Mariusz to jest otwarty z każdym na walkę. Tomek powiedział, że on z Mariuszem nie będzie walczył, nawet jak ze mną Tomek rozmawiał, to też powiedział, że on sobie jeszcze zrobi dwie walki, dogadał się na dwie walki, lżejsze walki, on już się nie chce tak, żeby, wiesz, bić z jakimiś tam mocnymi nazwiskami, tylko wyjść, pożegnać się fajnie i tyle. No a tak to kto? No to przecież jaki to jest problem? Mariusz jest otwarty na walkę z każdym. Z każdym.
No właśnie, a mieliście jakieś tam podchody, zapytania na przykład, nie wiem, z Polsatu o Marcina Siwego, czy o kogoś innego, czy wiem, że wy poruszaliście też temat walki z Łukaszem Różańskim jeszcze zanim przeszedł.
Nie mieliśmy żadnych, nie. Tak, dwa razy poruszaliśmy, dwa razy nie doszło do tej walki, później Łukasz się związał z Andrzejem Wasilewskim, no i w całkiem innej kategorii teraz walczy, to do tej walki wiadomo, że nie dojdzie, prawda? Przecież chciał rewanżu wtedy z Arturem Szpilką, powiedział, że za darmo może nawet walczyć, do rewanżu nie doszło. Andrzej Gmitruk zaraz po walce na drugi dzień ja wracałem z Kubą, z tym moim przyjacielem, Andrzej do mnie, Gmitruk dzwonił, powiedział: Jurek, ja się w życiu na rewanż nie zgodzę. No i tyle. Przecież Mariusz może z każdym walczyć i każdy o tym doskonale wie. Niech tylko wyślą nam kontrakt, przejrzymy, pach, możemy walczyć w każdej chwili. Nie oszukujmy się, bo jedyny zawodnik w Polsce to jest Mariusz, który nie kalkuluje i nie mówi, że pieniądze się muszą zgadzać, to się musi zgadzać, to się musi zgadzać i nie wymyśla, tylko sam przecież go znasz bardzo dobrze, tylko wchodzi i z każdym walczy.
No dobra, to teraz przechodzimy. No dobra, to przejdziemy teraz, Jurek, z 40 centymetrów niżej, Kamil Łaszczyk. Po pierwsze, jak oceniasz ten jego ostatni występ? No bo chyba był daleki od ideału, tak, po tej przerwie. To nie był jakiś taki najlepszy, jeden z najlepszych występów Kamila, tak, nie ma się co oszukiwać, ale pojawiła się wiadomość, że może Kamil boksować o tytuł mistrza Unii Europejskiej. I co dalej? No zacznijmy od tego występu. Jak oceniasz występ Kamila?
Nie, no ten występ był słaby w wykonaniu Kamila, no to każdy widział, każdy to wie. Fajnie, że wygrał. Wiadomo, że z tyłu głowy, tak jak on mówił, ma cały czas to zerwane ścięgno w tej nodze Achillesa. Jeszcze but mu Tam chyba podeszwa odeszła czy coś. Ten but się zepsuł w pierwszej rundzie, to już wiesz, w tej samej nodze, co miał zerwane ścięgno i już to z tyłu głowy miał. Wiadomo, że Kamil musi częściej walczyć, no ale żeby częściej walczył, no to wiesz, no tak jak Mateusz Borek ma tam jakieś tam terminy telewizyjne, to nie, i no to się ich musi trzymać, dostaje wtedy termin, wtedy robi galę, to jest wiadomo. Dużo na przykład promotorów wiem, żeby chciało, żeby Kamil zawalczył u nich, no ale jaki to jest sens, żebym ja czy Mateusz na cudzej gali płacił za przeciwnika i za Kamila walkę i komuś robić dobrze, rozumiesz? Bo w Polsce taki teraz, tak to się wszystko dzieje, że każdy by chciał jakiegoś zawodnika, ale żebyś ty sobie za niego zapłacił za jakąś walkę. Dadzą ci miejsce na karcie, dostaniesz miejsce na karcie i tak dalej, żebyś rzucił fajnego zawodnika, ale żeby oni nie wyłożyli na to nawet złotówki. No to jest takie trochę, no nie oszukujmy się, ale śmieszne.
Jurek, jakie macie plany wobec tego, wobec tej walki o pas Unii Europejskiej i czy ty naprawdę wierzysz, że uda się dojść do walki o tytuł mistrza Europy, ten wyższy?
Tak. Wiesz co, powiem ci tak, Mateusz napisał Borek właśnie do sztabu tego Włocha. No i czekamy na odpowiedź. Z tego, co nam się wydaje, to oni nie będą chcieli z Kamilem walki i pas zwakują i będzie walka z kimś innym. Zobaczymy, poczekamy do przyszłego tygodnia, bo prezydent EBU dał nam czas chyba do przyszłego tygodnia, żebyśmy się normalnie dogadali. Tam Mateusz do nich pisze, z nimi rozmawia, wiadomo, że mnie do rozmów dołącza. No i zobaczymy, co będzie. Będziemy mądrzejsi w przyszłym tygodniu. My jesteśmy na tak, jak nie, nie ma problemu, może być przetarg, my do niego przystąpimy i zobaczymy, jak będzie. My chcemy tej walki, Kamil też bardzo chce, my jesteśmy na tak. Z kim by to nie było, taki był plan, żeby o pas Unii zawalczyć, czy tam europejski.
Mhm.
No to czekamy. Zobaczymy w przyszłym tygodniu.
Mhm. Jurek, tak zastanawiam się, bo wy tak się upieracie na ten pas, na tytuł mistrza Europy, a wiadomo, to jest kolejny temat, tak, który poruszymy, jak wyglądają te relacje między organizacjami bokserskimi w Polsce i wyjdziecie w stronę EBU, Kamil jest blisko, teraz pas Unii Europejskiej, nie wiadomo, czy będzie pas mistrza Europy, ale te walki nie wskakują mu do boksreku. Jak wygląda tutaj twoje stanowisko, jak ty na to patrzysz? Bo wiesz, no niby Kamil wygrywa walki, ale jak ktoś z zagranicy spojrzy na Łaszczyka, no to ostatnia walka, nie wiem, 2020 bodaj, tak?
No tak, no to teraz ci, Michał, powiem. To jeżeli powstała nowa komisja Polska Unia Boksu, tak? I tam jest wiceprezesem pan Kołkowski.
Bo prezesem jest jego żona. I pan Kołkowski, ja do niego piszę oficjalne wiadomości na maila i on mi nie odpisuje. Na co wie doskonale, bo jest prawnikiem, ma 30 dni, bo to 30 dni na odpisanie. Albo mnie powinien poinformować o tym, że mi na przykład nie odpisze, bo i na jakiej podstawie i tak dalej. Oni tego nie robią. Następny Jankowiak, Leszek, który jest edytorem BoxReka. Myśli, że trzyma Pana Boga za nogi. A przecież to jest jawne działanie na szkodę zawodników. Jawne działanie na szkodę zawodników. Kraśnicki Krzysztof z Polskiego Wydziału Boksu Zawodowego, skoro cały czas mówią, że nielegalnie i tak dalej, to dlaczego teraz wszystkim promotorom nie zwrócą pieniędzy, skoro to było nielegalnie, na przykład sędziowie, nie sędziowie, i dlaczego tych walk nie usuną z BoxReka? Teraz się dogadują. Wiem, że Krzysiek chyba 2 tygodnie temu wysłał do nich pismo, to już takie końcowe, bo ja jestem za tym, żeby się dogadali. Jako nie...
A to Jurek, twoim zdaniem jest szansa na to, że PUB dogada się z PWBZ-em i przede wszystkim, czy ty wierzysz na przykład, że wstecznie da się wpisać Kamilowi te walki do BoxRecu? Bo szkoda tych...
Ja wierzę w to, że będą wpisane wstecznie te walki do BoxReka i że się dogadają. Z tego, co ja czytałem, te dokumenty, które zostały wysłane do Polskiej Unii Boksu, to tam była negocjacje jakieś i wiem, że się dogadają. Jeżeli tylko strona Polskiej Unii Boksu będzie chciała, to się dogadają bez żadnego problemu. Ja z Krzysiem też rozmawiałem, Kraśnickim, i on też tam rozmawialiśmy, ja mówiłem, że to jest cały czas działanie na szkodę zawodnika, że na przykład nie ma tych walk i tak dalej, że to trzeba jakoś mądrze zrobić, a co najważniejsze, nie robić pośmiewiska na cały świat, bo nawet jak rozmawiałem z prezydentem boksu zawodowego w Holandii, no to oni mówią, że to jest pośmiewisko. W Holandii mówią, wszędzie, kogoś nie zapytasz. Zobacz, przecież to jest chore, dla mnie jest to chore.
No ta sytuacja...
Jak może jakaś komisja działać na szkodę zawodnika? Tak, ty im płacisz za to, że przyjadą, biorą za to pieniądze, teraz jeszcze poszło 80% więcej muszą promotorzy i organizatorzy zapłacić. Jeszcze ci łaskę zrobią, że ci wpiszą albo ci nie wpiszą. Albo takie, wiesz, wezmą sobie naklejkę, że sankcjonuje ktoś z Austrii, a z Austrią nie ma nic wspólnego. No wiesz co, to jest takie trochę żenujące i takie oszustwo to jest. A jak ja napisałem do prezydenta Europejskiej Boxing Union, to mi powiedzieli, po co ja pisałem. No jak po co? Albo coś robię uczciwie, nikogo nie oszukuję, za co biorę pieniądze uczciwie i mówię tak, jak jest, albo gram oszustwem, tak? Jeżeli będzie takie oszustwo w polskim boksie i to będą nawet robić komisje, no to przecież to jest patologia. Przecież to jest patologia. No to chodzi o to, żeby zarabiali. Niech coś zrobią tak, żeby dla każdego było dobrze. I tyle. Jak można wystawiać licencje, gdzie nie są te licencje wszędzie akceptowane? No, Michał, no nie oszukujmy się. Ja tu nie obstaję za Kraśnickim, tylko ja mówię, powinni siąść, porozmawiać i tyle. Tylu też jeden, drugi, trzeci mówił, że o, zrobi spotkanie, żeby spotkanie przed galami swoimi, żeby tylko napędzić. A gdzie to spotkanie było zrobione? Nigdzie nie było żadnego spotkania i tak dalej. No tylko było powiedziane, wiesz, to ci dam swojego prawnika. A co to za sztuka wziąć prawnika? Prawnika to nie jest sztuka, bo można sobie samemu opłacić. A tu ani spotkania, ani nic. Ja o tych spotkaniach, pamiętasz, rozmawialiśmy jeszcze w tamtym roku, jak się ten cyrk cały zaczął, że powinno być. Oni wtedy powinni z Polskiej Unii Boksu zaprosić wszystkich, zrobić głosowanie, porozmawiać wszyscy. Jeżeli ktoś coś ma do kogoś, niech mu wyrzuci prosto, prosto w oczy, a nie takie, wiesz, obgadywanie poza plecami jak stare baby. No bo to jest takie, no na to tak wygląda.
No dobra, to miejmy nadzieję, że się dogadają, bo to chyba wszyscy na tym...
Ja mam nadzieję, że się dogadają i że jeszcze w tym roku się dogadają, że będzie wszystko dobrze.
Tak. Jurek, jeszcze jednego pięściarza zapytam. Ryan Ford stoczył tak dobrą, zaciętą walkę ze Staniochem, przegrał, ale słyszałem, że była podobno oferta dla Ryana Forda, żeby boksować z Mateuszem Trycem. Ile jest w tym prawdy?
Tak, była oferta, były tam negocjacje na 17 grudnia, żeby boksował. Ryan Ford też do mnie pisał, mówił, no bo ja jestem jego menadżerem, żeby jakąś w grudniu mu walkę załatwił, jak się da. Powiem ci tak, większe pieniądze dostawał niż za Staniocha i walki nie wziął. Nie wiem.
Słuchaj, może dostanie jeszcze większy, bo się okazuje, że Krzysztof Głowacki wypada z gali. Więc może się tam jeszcze...
Słuchaj, no to dostanie może jeszcze większy. Nie wiem, czy dostanie jeszcze większe, czy nie, no ale to też, jeżeli ktoś, wiesz o co chodzi, przegrał walkę, no to nie może stawiać też takich warunków, rozumiesz? Bo ja ci powiem tak, dostaje dobre pieniądze, nie jakieś tam słabe pieniądze czy coś. Po tej walce dostaje dobre pieniądze. Uważam, że za takie pieniądze powinien wziąć tą walkę. No i zobaczymy. Nam odmówił. Rafał Biernacki mu tą walkę, bo poprosiłem, żeby rozmawiał z nim Rafał, bo ja tam trochę za dużo na głowie ostatnio mam. I Rafał cały czas z nim dyskutuje od, żebym nie skłamał, zaraz po jego przegranej walce. No i teraz chyba nawet wczoraj Rafał tam pisał do mnie, bo na takiej grupie jesteśmy, że Ryan mu mówi, że jest za mało teraz czasu. No przecież wiedział, że jest chyba 2 czy ileś tygodni. Przecież to jest więcej, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, ta nie, teraz 2 tygodnie z groszem. A następna sprawa jest taka, że wiedział o tym dużo więcej. No to jest takie, wiesz, No to właśnie to widzisz. Mariusz bierze walki, bo bierze i nie skomla i nie płacze, a tutaj widzisz teraz skomlenie, że tam o 1000 euro, czy tam o 2000 euro jest, wiesz, chce ktoś więcej. No to jest takie, no trochę niefajne. Ja wiem jedno. Ja się wywiązuję z umowy, bo dostał jedną, drugą propozycję i nie przyjął. Nie wiem, nie jestem w stanie go zrozumieć.
Mhm.
Może tylko patrzeć, zarobić parę złotych i nic więcej. Widzę, że tam trenuje, no ale jeżeli na przykład mówi, że w czymś jesteś dobry i tak dalej, i tak dalej, to wie doskonale, jakby wygrał tą walkę, dostanie tam o parę złotych mniej niż on chce, ale wygra walkę i na przykład jak będzie rewanż, to sobie wtedy możemy mówić o jakichś tam większych pieniądzach. No tak czy nie?
Mhm. Tak.
No, trzeba uczciwie patrzeć. Ja ci, Michał, powiem, bo co po niektórzy z zagranicy zawodnicy myślą, że my Polacy to jesteśmy frajery, wiesz? Że Polacy to frajerzy, zaraz napłacą i tak dalej. Tak nie jest.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.